Panie premierze, panie i panowie ministrowie, życzę powodzenia. Wierzę w to, że poradzicie sobie ze wszystkimi wyzwaniami. Pan premier prowadzi w tej chwili negocjacje związane z poparciem dla tego gabinetu. Życzę panu premierowi w tym zakresie wszelkiego powodzenia, państwu również w realizacji zadań dla Rzeczypospolitej i dla nas wszystkich. Powodzenia.
Dziękuję, panie prezydencie. Zapraszam teraz pana premiera wraz z członkami Rady Ministrów do pamiątkowej fotografii z panem prezydentem. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu ministrom. Na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Zapraszam do składania gratulacji. Po gratulacjach zapraszam na dalszą część spotkania do sali obrazowej.